Cześć, witam na kanale infouprawa. Ja nazywam się Tomasz Wodziński, partnerem kanału jest firma Sumin. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Cały mój ten filmik poświęcę groszkowi. Opowiem, co trzeba zrobić, aby uzyskać takie plony, jakie tutaj teraz są. Jak to teraz wisi, to to jeszcze kwitnie. A spójrzcie sobie, ile tych, tych groszków tutaj mamy. Mnóstwo. Jeden obok drugiego. Jak, jak się spojrzy tak jeszcze w głąb, to jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Co zrobić, żeby takie plony uzyskać? Spójrzcie sobie z drugiej strony, ile tych groszków wisi, jeden obok drugiego. Najpierw powiem o aktualnej pielęgnacji, którą trzeba tutaj zrobić, a potem opowiem o reszcie. A więc podlewanie. Jak nie ma tak ciepło, to podlewam raz na dobre, dobre kilka dni. Natomiast jak się robi ciepło, jak, jak jest jak jest bardzo gorąco, są te upały, to podlewam mniej więcej co dwa dni. Ale jeśli roślina jest już w fazie takiego owocowania, to podlewam ten mój groszek podczas upałów codziennie. Idę sobie z konewką, podlewam z jednej strony, tutaj ten, potem z drugiej strony. Ile tej wody zużywam dokładnie nie wiem. Można przyjąć, że mniej więcej sześć do dziesięciu litrów na takie ponad dwa metry groszku. W tym momencie, jeśli coś się dzieje z moim groszkiem, to się za bardzo tym nie przejmuję. Jednak jeśli byłoby to w początkowej fazie wzrostu, to bym na pewno reagował. Warto jeszcze wspomnieć, że to, te białe tutaj ślady, to jest naturalne. To nie jest żaden mączniak ani nic. Tadam, tadam. Oczywiście ze zbiorem jeszcze można się wstrzymać, jednak ja jestem niecierpliwy, lubię sobie, lubię, lubię sobie czasami podjeść. Mm-hmm. Ten już jest piękny. Jest sporo tutaj tych groszków, które mógłbym już zjeść. No ale wróćmy do samych informacji o uprawie groszku. Ten groch ma już około dwa metry. Miał mieć mniej. Posiałem go, jak dobrze pamiętam, co trzy centymetry. Czyli no bardzo gęsto. Odmiana, którą wsiałem, miała rosnąć do metra wysokości. Czyli już ma dwa, dwa razy tyle. Będę ją ogławiał, czyli urwę, urwę to. Będę rwał wierzchołki pędów, tak żeby ten groszek nie szedł już wyżej, bo już nie chcę, żeby szedł wyżej. Chcę, żeby on się skupił na tym, co tutaj jest. Niech owocuje, ja sobie tam to pozbieram, ten i później będzie miejsce dla innych warzyw, na przykład dla ogórków, które są dosyć blisko, a dla których przygotowałem tutaj stelaż i będą one po płocie. Warto mieć przygotowany dla groszku kijek. Kijek bambusowy, jakiś palik. Tutaj dany jest jeden, zaraz będę o tym drugim mówił, ale dany jest jeden i po drugiej stronie jest dany drugi. I przez te kijki bambusowe został przeciągnięty sznurek. W miarę wzrostu coraz więcej, czyli na, po, na początku trochę mniej, potem jak już było to większe, coraz wyżej, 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 wyżej. Jesteśmy w momencie, gdzie ten gdzie ten sznurek jest zawiązany na wysokości około metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt i tutaj jeszcze będzie dalej wiązany. Jako że te groszki są wyższe niż chciałem, a co za tym idzie, dadzą mi większe plony, no, postanowiłem je wzmocnić, ponieważ te, te paliki, ten jeden palik mógłby nie, nie dać rady, więc wbiłem drugi grubszy. I to już powinno być wszystko ok. To powinno dać radę, nie powinno się to załamać. Sama uprawa groszku jest bardzo łatwa. Tu mi chodzi o zarówno cukrowy, jak i łuskowy. Najłatwiejsza jest uprawa groszku, który rośnie nisko, bo wtedy w zasadzie nie trzeba nic robić. Tutaj natomiast potrzebny jest nam jakiś, jakiś palik, jakaś podpora, po, po której ten groszek będzie szedł. On tutaj się będzie chwytał, chwytał tym, tym wąsem czepnym. Stanowisko do uprawy groszku polecam słoneczne. Siew zależny jest od odmiany, od tego jak będziemy uprawiali. Ja tutaj siałem, tak jak powiedziałem, co trzy centymetry. To w jakiej rozstawie zostanie wsiany groszek może zależeć od odmiany. A więc słońce, podlewanie, można też dać jakiś nawóz płynny. Groszek też nie jest jakoś bardzo wymagający, jeśli chodzi o składniki pokarmowe. Gleba taka bardziej piaszczysto-gliniasta, po prostu taka próchnicza, w miarę dobra gleba. I groszek w zasadzie będzie sam rósł, nawet jeśli ten groszek jest mniejszy, też warto dać palik, pociągnąć przez niego sznurek, żeby groszek się nie kładł. Proszę spoglądać pod listkiem na roślinę, czy coś nie, się nie dzieje, czy jakiś szkodnik nie atakuje, czy jakiejś choroby nie ma, ale rzadko się coś z tym groszkiem dzieje. Groszek jest łatwy w uprawie i polecam uprawę groszku każdemu, zarówno groszku łuskowego, jak również cukrowego. A co do zbiorów, no to zależy, jaki ten groszek mamy, bo łuskowy, no to czekamy, aż nam to wyrośnie te, te nasiona. Też w zależności, czy chcemy na grochówkę przeznaczyć ten groszek, czy chcemy go zjeść bezpośrednio. Jeśli chcemy zjeść, no to zbier- zbieramy wcześniej, a na grochówkę to jak, jak już ten strąk jest taki bardziej stary, że tak powiem. A groch cukrowy zbieramy, jak jest młody. Ja teraz Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.